Halo kochani, a teraz jestem na moim supie. Pływam sobie, tylko chcę wam, chcę wam pokazać. Słuchajcie, obkręcę się lepiej, żeby wam pokazać piękne miejsca na naszym jeziorku, ale woda jest dosyć zimna. Poczekajcie, ja was tutaj położę gdzieś na supie. O tak was położę i popłynę w miejsce, gdzie są nenufary. Piękne nenufary, słuchajcie. To jeziorko jest przepiękne. I wiecie co? Ale wiatr jest straszny dzisiaj. W ogóle, w ogóle prąd mnie znosi w inne miejsce niż ja chcę dopłynąć. Dobra, ale może... Dobra. Muszę jeszcze trochę popłynąć, bo nie dopłynę do moich nanufarów. Parę lat temu w tym jeziorze, pływając na takim supie jak ja, utopił się uchodźca. To młody chłopak z Erytrei, ale wiecie, to taki chłopak, który widać, że brał używki, młody był. Wszędzie go było pełno w naszym mieście, wiecie. On był takim życiem towarzyskim uchodźców. On był z Erytrei i byłam wtedy z, z, z Folkerem na, na, na spacerze i on właśnie pływał niedaleko brzegu. No i wiecie, ten sup jest generalnie stabilny. On był taki dosyć wysportowany, ten chłopak. Młody, nie wiem, on miał z dwadzieścia pięć, może góra. Wiecie, oni tak wyglądają, że ciężko ich y, wiek określić. No i wiecie, z piętnaście minut on pływał, ale siedząc na tym, na tym supie. Po prostu sobie siedział, tak jak ja siedzę. Mm, teraz piękne nanufary, zobaczycie, już podpływam do nich, podpłynę szybciej i wam dalej opowiem. No i jak ja się ostatnio na niego obejrzałam, no to on klęczał na tym supie. Potem jak ja go zobaczyłam, to on próbował stać na tym supie i jednak, yy, wiecie, no trzeba być obytym ze sprzętem wodnym. Wiecie, to tak jakbyście stanęli na takim dosyć stabilnym kajaku, ale on pod wpływem wody się rusza. Już wam pokazuję piękne nanufary. Zobaczcie, tu są piękne nanufary. Nie, nie w tą stronę. No i wpadł do tej wody, a przy brzegu, a my byliśmy te jakieś dwieście metrów od niego. I ja byłam pewna, że on po prostu sobie takiego robi sobie żarty, bo on zaczął krzyczeć i wymachiwać tak strasznie rękoma. No i tam byli ludzie obok niego.
I dziewczyna z chłopakiem, ona zaczęła krzyczeć do niego, wskakuj go, ratuj! Po niemiecku, prawda? To też nie byli Niemcy. No ale ona tak po niemiecku, to znaczy, no strasznie krzyczała ta dziewczyna, nie? Ale ten chłopak, wszyscy myśleliśmy, że on po prostu sobie robi żarty, że on chce nas wkręcić, wiecie. I ja pamiętam jego rękę wystawioną i ta ręka nagle znikła, tego, tego uchodźcy, nie? No i ta dziewczyna krzyczała do tego swojego chłopaka, żeby on po prostu popłynął w to miejsce, bo oni byli praktycznie na wyciągnięcie ręki od tego chłopaka. Ale to jezioro jest bardzo głębokie. To jezioro ma jakieś dziesięć metrów głębokości, jak nie więcej. On jest bardzo głębokie. Bardzo, ale to bardzo. Tam są nanofary. Jeszcze wam pokażę, bo te nanofary pokażę wam z bliska. No i słuchajcie, on się utopił. Przyleciały, wiecie, helikopter za helikopterem, bo te helikoptery z takimi specjalnymi, specjalnymi wizerami, takimi, które pod wodą można widzieć, ale to jezioro jest takie muliste na dnie, więc on jak spadł na dno, to on pełno mułu wytworzyło jego ciało. Szukali go chyba ze cztery godziny. Dwa samoloty, jak nie trzy, przyleciały, helikoptery. Tutaj była i straż, i pogotowie, i dwóch lekarzy, znaczy przyjechały dwie karetki i tak dalej. Po czterech godzinach znaleźli jego ciało. No i od tej pory, słuchajcie, tutaj jest zakaz kąpieli. I e, ostatnio moja przyjaciółka, która jest Niemką, młoda dziewczyna, tak, ona nie ma nawet czterdziestu lat, ona się tutaj kąpała, jest bardzo wysportowaną osobą, jest lekarką. E, I ona tutaj się kąpała i, i, i opowiadała mi właśnie, jak tutaj grupa Niemców krzyczała na nią, do niej, że jest egoistką, że ona nie patrzy na innych, tylko na siebie, że nie może, że oni nie mogą na to patrzeć, bo się obserwują ją, czy ona się nie utopi, że oni za nią odpowiedzialność biorą. A jej mąż powiedział do niej, słuchaj Uli, następnym razem weź sobie taki, taki, taki wiecie, builder i na, na drążku i napisz, że <laughs> całą odpowiedzialność, jakbym się utopiła, to biorę na siebie, nie proszę się nie przejmować mną. Ona jest bardzo wysportowana. My razem właśnie pływaliśmy nad tym, na tym jeziorze. No i dlatego tutaj teraz nic się nie dzieje, jest cichutko, wiecie, generalnie wszędzie tu jest napisane zakaz kąpieli, ale Niemcy mówią, że jak tutaj się ktoś wykąpie, no to żadna policja, wiecie, nie przyjeżdża jakoś tam, nikt nie jest tym zbytnio zainteresowany, żeby karę dawać czy coś takiego, nie? No ale już wiecie, jak jest zakaz, to już w Niemczech to już tak głupio się kąpać. W każdym bądź razie my się śmiejemy, że ja jak mam tego supa, No to zawsze mogę powiedzieć, że po prostu wypadłam z supa, ale wiecie co? Teraz jak, jak z Folkerem przynieśliśmy supa nad jezioro, na ławeczce siedziało dwóch takich, wiecie, porządnych chłopaków, e, Niemców, z tych takich bardzo wychowanych i mnie upomniało, żeby, żebym pamiętała, że, że, nie, że na wodę, że, że nie boję się, że w ogóle mogę, mogę wypaść z tego supa, że, żebym to brała pod uwagę i bardzo uważała na siebie. Nie? <laughs> Oni po dwadzieścia lat. No tak słodko to, słodko było słyszeć, że młodzież dwudziestoletnia Niemcy są tak bardzo odpowiedzialni. No, także wiecie, mój mąż tam powiedział im, że, że ja jestem dobrą pływaczką, bo, <laughs> bo tak jest. Dobra, kochani, to tyle bym, to tyle chciałam wam opowiedzieć. Słuchajcie, pływanie nad jeziorem, na każdym sprzęcie, w ogóle pływanie tak w pas, wiecie, tak pływanie, jak to się mówi, tak po prostu pływanie w naturze, w jeziorze, to jest coś przepięknego. Dla mnie to jest po prostu, ja mam potem tyle energii, że góry mogę przenosić. Coś cudownego. Bo w basenie już nie jest to, tam jest woda wspaniała w ogóle, no a też fajnie jest, no ale to już jest inny rodzaj y, odprężenia niż właśnie, niż właśnie w, w jeziorze. A teraz może dopłynę z wami do tych nanufarów i wam jeszcze z bliska pokażę nanufary. Zobaczcie, co ja mam. Na tym supie mam kamizelkę, kapok. Mam tutaj wodę, ręcznik, tutaj w takim specjalnym worku na basen. To mam książkę do poczytania, tak na dwie godziny sobie wyszłam. Byliśmy na basenie wcześniej, tam się wykąpałam. Także u nas dzisiaj jest wakacyjnie, jest przepięknie. I tak myślę, czy nie wykąpać się jeszcze na koniec w tym jeziorze, ale już się wykąpię pod sam koniec, żeby od razu wejść pod prysznic i się umyć. Wiecie, ta woda jest naprawdę brudna. Kochani, jak się podobają Wam moje filmy, kciuk do góry, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.